Na tematy związane z potencjalnymi scenariuszami kryzysowymi różni ludzie mają różne opinie. Najbardziej niezrozumiałą dla mnie, i powiem to szczerze, jest ta, która sprowadza się do pytania lub pytań: po co straszyć? Albo po co wywoływać wilka z lasu? No. Wilk, moi mili, ma to do siebie, że nie pyta nikogo o zgodę, czy z lasu może wyjść, czy też nie, ale po prostu wychodzi wtedy, gdy uzna, <laughs> że jest mu to do czegoś potrzebne. Albo jak zgłodnieje. No równie dobrze można przestać wozić apteczkę i gaśnicę w samochodzie i koło na wymianę, no bo przecież w ten sposób można tylko ściągnąć na siebie niebezpieczeństwo, prawda? Dzieci będą się bały, żona będzie miała taki jakiś gorszy sen, prawda? No nie wozić, żeby nie straszyć. Właśnie dlatego, że rozsądny człowiek ma świadomość wielkiej słabości dzisiejszego państwa, państwa położonego obecnie nad Wisłą, to wie, że powinien zacząć powoli brać sprawy związane z samym sobą po części w swoje ręce. Bo parafrazując mój ulubiony zespół z lat młodości, jeden z ulubionych, Lumpex 75, który w tym roku obchodzi 30-lecie swojej przesławnej działalności, bo byłoby mi i tak wszystko jedno, kto do kominka dokłada mi drewno. No byłoby. Ale jest taki problem, że Bóg wyposażył mnie, tak samo jak i was, w piękną, dawno zapomnianą cechę, która nazywa się godność. Więc wiem, że mój własny los jest już w dużej mierze w moich własnych rękach.